Hej, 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 tu Masło, a dzisiaj zapraszam Was na kolejny odcinek z Brawla i dzisiaj robimy, tak zgadliście, kolejny challenge. Tym razem ten challenge będzie polegać na tym, że po prostu nie mogę używać ulta. Więc jeżeli ten odcinek Wam się spodoba, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę pod tym odcinkiem oraz subka na kanale, jeżeli jesteście nowi. Możecie też w komentarzach pisać pomysły na kolejne odcinki, a teraz zapraszam do oglądania. Więc może na początku sobie zagramy. Hmm, kim to sobie zagrać? O, mam pomysł. Y, Jackie. Myślę, że Jackie będzie całkiem spoko na tą mapę w ogóle, która dzisiaj jest, bo ona ma obszarowy atak. Okay, aha, są jest yy, chyba pięć skrzynek. Jeśli moja matematyka jest dobra. No, Tik tu już nie chce. Bo zobaczył, że ja idę na środek, to on takie nope. Okej, ja tu sobie zbieram power cubesy, no i już mam pięć. Nice. O, poko, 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 dziękuję. Mam pomysł. Zrobię tego. <laughs> O nie, to będzie złe, jak zrobię tego. To. No halo, internet, no co? Co zrobił? Czemu mi to robisz, internet, no? O nie! Dobra, Jezu. Ten prawie mnie zabiła. Dobra, papa, Piperko. Ki. Bum. Dobra. Aha, jeszcze... O nie, ta Emz jeszcze została. Hmm, gdzie ona może... O nie. Surprise! Nice. Czyli pierwsza gierka wygrana, no. Całkiem nieźle, całkiem nieźle. No w sumie też Jackie... Naprawdę jeden pucharek. Jest. Tak nie lubię takiej sytuacji. Naprawdę. To może teraz sobie zagramy. Hmm. eight bitem. Bo eight bit jest też to całkiem spoko. Je... O, tym razem jest sześć power cube'ów. Okej. O, o, tam jest Rico, o nie, i Jessie jeszcze. Bieremy. Bieremy, bieremy. Dobra. Dobra, dobra, nie mogę używać ulta, więc muszę o tym pamiętać, że nie mogę ulta użyć.
Okej. Tu mamy soczek. Weźmiemy go sobie. I pójdziemy sobie poszukać kogoś. Hmm. Albo mam pomysł, pokąpię się w krzakach. Albo dobra, papa, bo. Bum. Aha, wielkie starcie, tam jest Karl. Chodź tu, Karlu! Chodź tu. No chodź tu, Karl, no. Karl chce, że... O, okej. Dobra, fajnie, fajnie, fajnie. Kolejna gierka wygrana, więc jest całkiem dobrze. A, okej. dwunasta ranga na ośćbicie. Jej! Yy, aha, jeszcze dwieście żetonów. Nie, nie chciałem, chcę showdowna zagrać. Okej. Ej, mam pomysł. W sumie zagramy sobie showdowna duo. Bo czemu by nie? Może weźmiemy sobie Tika, chociaż Tik bez jego głowy to jest trochę, to jest trochę słaby, ale... Aj tam, ale... Okej, trzy power cubesiki. <laughs> Widzieliście to? To Jessie sama wyszła w moje miny. Czy tam wszedła? A okej. Nice, dziesięć power cube'ów. Aha, ktoś mnie ogląda. Okej. A, no, a może w sumie mojego teammate'a też oglądać. A zapomniałem, nie mogę używać głowy, bo już bym wyrzucił ją, tą głowę. Ło, du- dużo zadaje, tysiąc siedemset na jedną minę. Więc jest bardzo, bardzo fajnie. Ja wezmę do tego power cubesika, dziękuję. <laughs> Lol. Nie widać bazy, ale widać H P. Okej. Boom, boom. Nice, wygrana. Kolejna wygrana, kurde. Nice, nice, nice. Przynajmniej trochę pucharków będę miał, he, co podbiję. Okej. No to może sobie teraz zagramy. Mm, kim by to sobie zagrać? O, bo sobie zagramy. Bo, bo jest fajny. W ogóle takie, bo, bo jest fajny. Bobo jest fajny. Nie, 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 to nie jest Bobo. A, A okej. Zostali usunięci z tego meczu, lol.
Ej, ktoś... Właśnie, właśnie, dawaj Shelly ultem. Shelly... O nie! Za chwilę mnie ten Barley zabije! Pomocy! Shelly, pomóż mi. Tu powinien być gdzieś Barley, aha. Hello there! <laughs> Nawet jeśli jesteś na soczku, to nic nie możesz nam zrobić. Tu gdzieś powinno... O właśnie, właśnie, Penny i Colt, Penny i Colt. Okej. Ło, mamy szesnaście power... Nie, siedemnaście power cube'ów, przepraszam. To dużo. E, to emotkę, <laughs> bo lubię dawać, bo lubię emotki. Ja to żyję, ja ale... Uwaga, Barley tu jest. Hello there, Barley. <laughs> O, nice, wygraliśmy, więc bardzo, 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 bardzo fajnie. Kurde, no. Bardzo fajnie. Yy, odrzuć. O, mam już, mam już kolejną, o, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt monet, serio, takie słabe. W ogóle ja nie mogę się doczekać, jak będę miał Ems na tym koncie. To będzie fajnie. Okej, to zagramy sobie Rosą. He, bo Rosa ma dużo H P. A i, ej, ciekawe, co by się stało, gdyby się wzięło Rosę na drugim Star Power, na, na drugim Star Poweru, na Star Powerze drugim Bulla. Ciekawe, czy by na ulcie w, jeszcze w sensie, czy by była wtedy, no, jak to się nazywa, no, yy, nie można by było jej zabić, czy dałoby się, ciekawe, chodzi o to, czy to się stakuje, bo ult Rosy zmniejsza zadawane obrażenia przez siedem na siedemdziesiąt procent, a ten drugi Star Power Bulla o trzydzieści procent, więc to wychodzi w sumie łącznie sto procent. Yy, o nie, Spike na soczku. O nie, o nie. Aha, okej, Spike'owi już się skończył soczek, nice. O nie! Daryl! Daryl, chodź tu. Ej, to jest eight bit. eight bit is here! Hello there. Bye there. <laughs> Okej. Nice. Ej, czemu kto pokazał wkurzoną emotkę? <laughs> Lol.
Naki, no to może sobie zagram. Hmm. Kim by tu zagrać? Ej, mogę już Penny ulepszyć. No to ulepszam Penny i sobie nią zagramy w takim razie. E, nie chciałem wchodzić tutaj. Tutaj, no. Sobie zagramy Penny, bo Penny jest całkiem dobra na tą mapę, ponieważ skrzynki na środku. Tak w skrócie, nie? O, tu idzie Shelly. Shelly cię strzeli. Co? Ej, czy ja zrobiłem właśnie double killa? O nie! Surge! O nie! O nie! Pomocy! Mam mało H P. O nie! O nie! Kurczę. Come on, eight bit, nie zgiń. Naprawdę eight bit awkujesz? Dobra, jednak nie. O, to jest Jessie. Cześć, Jessie. Chodź tu, Jessie. <laughs> Bum. Bum. Bum, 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 bum. Nie! Co? Widzieliście to? Złomek mnie zabił. LOL. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Naprawdę. No halo, jedna sekunda, no. Hmm. Kurde, plus dwa pucharki, ale pierwsze nie pier... ale to jest pierwsza przegrana w tym odcinku w sumie. Znaczy nie taka do końca, bo czwarta, ale no, strata pucharków, no. Pierwsza strata pucharków chyba. Chociaż, nie no, chyba pierwsza. Dobra, idziemy sobie na środeczek. Bum, bum, bum. O nie! Kurde. Chyba Penny to, to nie jest jednak zbyt, chyba nie umiem zbyt dobrze grać Penny, albo po prostu nie będę raszować środka. W sumie. Dwa, jeden. Okej, jestem. Okej. Tu rozwalę sobie te. Nie wiem, co to jest jakieś. A ja nie wiem. Nie wiem. O nie! Nie! Czemu? Serio, postawiłem ulta. Dobra, ale dobrze, że już go zniszczę. Kurde, no. Ajajaj. No to w sumie weźmiemy Jackie. He. Y, najmniej... Y, dobra, tak. Y, halo, Jackie, dobra.
Jackie, Jackie, Jackie. Jackie cię zmieli, co? <laughs> Nowe powiedzenie, Jackie cię zmieli. Aha, moja M też tam idzie. O nie, Penny tu jest. Trzeba ją usunąć. Właśnie. Okej. Okay. Dobra. Y, Daryla zabiłem. Nice, nice. Teraz raszuję, teraz idę po Dynamike'a tego. Dobra, teraz Bull. Come on, no. Bull, daj się zabić. Dobra, dziękuję, Bull, że mi dałeś się zabić. Bardzo miło z twojej strony. Jednak Jackie jest dobra na tą mapę. Nie! Czemu użyłem znowu ulta? Nie! A, jeszcze mnie zabili. No pięknie. Kurde, no czemu... Aha. Kurde, no. Czemu użyłem ulta? Halo. Nie chciałem, serio. Okej, no ale to będzie chyba na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodoba. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz subka na kanale, jeżeli jesteście nowi. Możecie też w komentarzach pisać pomysły na kolejne odcinki, a ja już będę się z Wami żegnał. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć!